Dzień dobry. Witamy w niedzielny poranek. Cieszymy się, że znaleźli się chętni, żeby tutaj dołączyć do nas, do konferencji. Jest z nami dzisiaj Nicola Zalewski, także zapraszam do zadawania pytań. Proszę się nie krępować.
Dobry, Marcin Świadek, Polsat Sport. Kuba, jedno pytanie do ciebie.
O.
Ten wylot, ten wylot wcześniej jest spowodowany, spowodowany tym, że macie rzeczywiście informację, że ta murawa jest zła, bo w marcu była tragiczna.
Nie, wylot wcześniej jest spowodowany tym, że raz jest zmiana czasu, tak, jedna godzina do przodu, a dwa, faktycznie ta murawa nie wyglądała dobrze na miejscu. My byliśmy na początku kwietnia z wizytą w Kiszyniowie. No dużo, dużo, dużo tam pracy jeszcze nad tą murawą na pewno trzeba było wykonać. Zapewniali nas organizatorzy, że w czerwcu na pewno ona będzie w zdecydowanie lepszym stanie, ale myślę, że, że też nie ma co do końca w te słowa chyba wierzyć i też dlatego lecimy, żeby normalnie zrobić trening na miejscu, żeby też zawodnicy mieli okazję zapoznać się z tą nawierzchnią.
To Nikola, do ciebie przede wszystkim zapytam, jak, jak atmosfera po tym meczu z Niemcami, bo to jest jednak duża rzecz, ograć Niemców, nie wiem, czy zdajesz sobie z tego sprawę.
Tak, pewnie, jak pan powiedział, to ogromna rzecz, ale wiemy, że to był mecz na pewno towarzyski i mamy, mamy za dwa dni bardzo ważny mecz dla nas. Chcemy, chcemy trzy punkty, chcemy wygrać i wiemy, że możemy to zrobić.
Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na rozgrzewce, jak wyszliście na Narodowy, bo to było widać na transmisji. Była taka grupka i chyba taka dziewczynka, która miała taki wielki plakat, że Nikola, jesteś moim fanem i chciałbym od ciebie koszulkę. Nie wiem, czy, czy widziałeś ten plakat i czy, czy rzeczywiście to, to, to życzenie spełniłeś.
Nie, nie widziałem ten plakat.
No dobra, to zapytam cię jeszcze o, o, o to, czy, czy, czy liczysz na to, że zagrasz ten drugi mecz, no bo jednak zagraliśmy nietypowo trójką, z wahadłowymi, tak jak wygracie z Romie, w Romie, więc na co liczysz?
O, na pewno codziennie pracuję, żeby, żeby zagrać. Później decyzję, e, decyzję przyjmuje trener, i, ale na pewno jestem gotowy, żeby, żeby zagrać ten mecz.
Wiktor Chrabąszcz, Fakt. Nikola, ja mam do ciebie dwa pytania. Pierwsze pytanie stricte o mecz z Mołdawią, ponieważ polska reprezentacja e, często wpada w takie coś, że grając z tego typu rywalem, zwłaszcza na wyjeździe, przez bardzo długi czas się męczymy. I co jest według ciebie kluczowe, aby uniknąć tego e, w Kiszyniowie? I mam do ciebie też drugie pytanie. E, Czy przez ostatnie półtora roku nie stęskniłeś się trochę za ofensywną bardziej grą, ponieważ przez ostatnie półtora roku w zasadzie spędziłeś tylko z trenerami bardziej pragmatycznymi, czyli trenerem Michniewiczem, Santosem i Mourinho?
Nie no, e, na pewno kluczowe jest to, żeby, żeby strzelić od razu jedną bramkę. E, może w pierwszej połowie, nie wiem. E, zobaczymy, jak, jak się, jak się ustawi mecz. I, i na pewno, jak już powiedziałem, chcemy, chcemy wygrać ten mecz. Jest, jest bardzo ważny, ważny mecz dla nas. Em, o tą grę ofensywną to no tak, wiadomo, że nie jestem obrońcą, ale, ale gram po prostu tam, gdzie, gdzie trener mnie, mnie stawia i, i jestem do kompletnej dyspozycji.
I mam do ciebie jeszcze jedno takie pytanie. E, Z perspektywy czasu już dłuższej gry pod wodzą Jose Mourinho, jaka była dla ciebie taka najważniejsza rada, której ci udzielił The Special One?
Nie no, na pewno e, dużo, dużo mi pomógł i to już, że zagrałem prawie, nie wiem, osiemdziesiąt meczów w, w Serie A z Romą, to dla mnie jest, jest bardzo ważne i muszę, muszę mu tylko podziękować za to.
To Nikola, zapytam cię jeszcze o, o trenera, bo do tej pory graliśmy czwórką w obronie i, i wyszliśmy trójką, więc pytanie, jak wy się szybko do tego za-, zaadoptowaliście, bo no jestem pewien, że trochę was trener zaskoczył tym.
Nie no, wiedzieliśmy, że możemy zmienić. Mamy, mamy bardzo dobry skład, możemy grać trójką, czwórką. Trener od razu powiedział, że możemy grać e, albo, albo trójką z tyłu, albo czwórką i byliśmy po prostu gotowi na to.
Łatwo jest sobie to przyswoić?
No, łatwo nie, ale e, musimy, musimy to zrobić, bo po prostu wiedzieliśmy, że ten mecz e, będzie, będzie po prostu e, musimy być gotowi, żeby, żeby grać piątką, bo będzie tak lepiej.
Nie widzę więcej chętnych. Także zapraszamy na jedenastą na trening. Nikola, dziękujemy i do zobaczenia. Do widzenia.